Przecież ją nawet tropik nie zakrywa. Ale ona ma taką suknię na rzepy, że jak się zapnie.
Jest otwierane.
Pan profesor.
Będzie pan jako trzeci.
Ja jako trzeci. Pani prezydent.
Pani prezydent stuknie.
Ja jak walnę, to zobaczycie, co to będzie.
Tak jest.
Z tej strony może, tak, bo to jest z tej strony.
Można.
Na czubek najlepiej, tak?
I mocno.
A jak nie trafi, to co będzie?
No to się
O, to akustycznie. Akustycznie.
Żeby to dobrze zadziałało, to trzeba właśnie przejść na drugą stronę. Tutaj nie może być nikogo. <laughs> Prawda?
To jeszcze raz i już wychodzimy.
Dlatego, że Doświadczenie Eratostenesa, o którym mówiłem 21 marca, to będzie czwarte doświadczenie na wałach Chrobrego, czyli pomiar obwodu Ziemi. Natomiast piąte to jeszcze nie wiemy, bo jedno z doświadczeń wiemy na pewno będzie w tym Muzeum Techniki na Niemierzyńskiej. Ale to będzie zależało od tego, kiedy to muzeum powstanie, bo to jeszcze być może kwestia 2-3 lat. Natomiast ponieważ co roku chcemy jedno uruchamiać, także nie jest jeszcze pewne jakie i gdzie.
Słyszałaś już teraz, to uwierzymy.
To trzeba przekroczyć. Tak. Trzeba przechodzić w ten sposób. I też, że są miejsca są słabsze.
Tak, i słabsze.
I po prostu tak.
Lepiej było słychać po tej
Tak, tu są zawsze na tej linii wzmocnienie maksimum. To jest to pierwszy maksimum, to jest ten pierwszy krążek.
O, teraz porządnie, dyrektor.
Proszę bardzo. Słuchaj coś?
Był pomysł na przykład, żeby w jakimś centrum handlowym w środku, prawda, zrobić takie doświadczenie. Rozmawialiśmy też z Galaxy, przyznam się, żeby wahadło Foucault w Galaxy było, ale oni w tej konstrukcji, która tam jest, tam są takie dwie, zanim z zamkiem żeśmy się dogadali, tam są takie w tej konstrukcji stalowej, która tak tam na środku, nad tą fontanną, tam są takie dwie przecznice.
Aha. Tak.
Oni nie chcieli tej przecznicy usunąć.
Aha.
A to wahadło by tam mogło wahać się nad tą fontanną. Prawda? No poza tym są różne, ale pomysły są różne na to zależy, co się jeszcze w mieście będzie działo, jakie miejsca okażą się na tyle atrakcyjne, że można tam doświadczenie jakieś uruchamiać.